To się przyjemnie ogląda, to się przyjemnie patrzy. Ja cały czas będę trzymał kciuki za tę drużynę. Oczywiście będąc zupełnie obiektywnym, bo też jestem ciekaw, jak dzisiaj zaprezentuje się Chrobry, bo on miał dobre momenty w meczu z Tychami, kiedy przegrał.
Z drugiej strony również chociażby
No to przypomnij, no. No trener Wdowczyk, który był wielką postacią Legii Warszawa, był trenerem Polonii Warszawa.
no tak, ale słuchaj, był taki tak, ale był taki młody zawodnik, nazywał się Budek, Konrad Budek.
Jerzy Engel był trenerem Legii Warszawa, był dyrektorem. Gole. Przychodzi ze Śląska, gdzie grał bardzo mało, 5 spotkań, tylko raz w podstawowym składzie, bez gola, częściej występował w trzeciej lidze. Wcześniej grał w Ruchu w Ekstraklasie. Peña ładnie na raz z kądziołką Peña rozpędził się, jeszcze zdołał przegrać to szerzej. Kukułka, Prokić, dośrodkowanie! Poprzeczka po tym strzale Bały. Pierwszy kontakt z piłką Bały, coś niewiarygodnego.
Fantastycznie
Tomasz Bała, jeszcze raz popatrzmy. Idealnie się złożył, fajne ułożenie, fajne, bardzo dobre ułożenie ciała w powietrzu. W karierze miał Bonecki, popatrzmy. Jest uderzenie Szarka, ale za lekkie. Jeszcze faul. Oj, Bąkowski chyba przesadził.
Oj, będzie kartka.
Rzucił piłką w Lewandowskiego.
Naprawdę.
Może się wciąż młody Bąkowski upierać, jeden z tych piłkarzy, który już nie jest młodzieżowcem. Przeprosili się wzajemnie, ale po kartce anulowana czerwień dla Bąkowskiego. Dał się sprowokować. No ale poczekaj, jeżeli to jest czerwona kartka, to co dalej? Nie ma strzału na bramkę, Synoś. I koniec. A więc 0-0 w meczu Stali Rzeszów z Chrobrym Głogów, kończącym niedzielne zmagania w Betclic pierwszej lidze.